Witajcie, dzisiaj zapraszam na recenzję klawiatury Genesis Thor sto pięćdziesiąt. Jest to klawiatura hybrydowa, wyposażona w kolorowe diody i kosztująca nieco ponad sto złotych. Tak więc dzisiaj przyjrzymy się jej bardzo dokładnie. Aktualne ceny tej klawiatury sprawdzicie także sobie w linkach w opisie filmu. No i na wstępie zachęcam Was do subskrybowania kanału. Na kanale już ponad dwa tysiące sześćset filmów i ciągle przybywają nowe, tak więc naprawdę warto. A tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj mamy film z serii Spełniam życzenia widzów, czyli seria, którą lubicie. Pozdrawiam serdecznie wszystkie osoby, które mnie męczyły o recenzję tej klawiatury, tak więc oto jest ta recenzja, mam nadzieję, że się cieszycie. Prośbę widzów staram się spełniać, oczywiście w miarę możliwości, ponieważ niczego nie wyczaruję, ale dość często coś się udaje załatwić. Tak więc mamy tutaj klawiaturę Genesis Thor sto pięćdziesiąt. Jest to klawiatura niemembranowa, ale też nie mechaniczna. Mamy tutaj hybrydowe przełączniki i tą klawiaturkę da się kupić za sto dziewięć złotych. To jest taka oficjalna cena. Oczywiście może Wam się uda kupić taniej, dlatego warto zajrzeć w linki w opisie filmu. Hybrid Mechanical Switches i mamy też efekt Prismo, czyli ośmiokolorowe strefowe L E D y, czyli nie takie do końca pełne R G B, no ale jest kolorowo. Z tyłu mamy troszeczkę informacji na temat tego mechanizmu przełącznika. Aktywacja po przebyciu jeden i siedem dziesiątych milimetra, natomiast standardowy skok trzy przecinek dziewięć milimetra, mniej więcej jak w klawiaturze typowo mechanicznej, siła nacisku sześćdziesiąt gramów i reakcja osiem milisekund. Mamy metr osiemdziesiąt przewodu, a wymiary klawiatury to czterysta czterdzieści osiem na sto pięćdziesiąt pięć na czterdzieści dwa milimetry. No i mamy sto cztery klawisze, dwanaście multimedialnych, dwadzieścia milionów klików żywotności jest deklarowanych, więc jeszcze nie tyle co w takiej klasycznej klawiaturze mechanicznej, ponieważ tam jest od pięćdziesięciu milionów wzwyż, ale dwadzieścia milionów to jest lepiej niż większość membran, ponieważ membrany standardowo mają maksymalnie do dziesięciu milionów. No i rodzaj przełącznika jest tu oznaczony jako click tactile, czyli klikający dotykowy, czyli coś mniej więcej jak przełączniki typu Blue. Zaraz to sprawdzimy. Mamy też chociażby zamianę kursorów na W A S D i nakładki typu Double Injection. Ale co my tu jeszcze mamy w zestawie? Jest naklejka, no w sumie kilka naklejek, jest też logo Genesis i tutaj ten motyw graficzny. Mamy oczywiście instrukcję, natomiast ta klawiatura software'u nie ma. No i lecimy sobie po kolei. Mamy tutaj taki standardowy przewód w gumowej izolacji z wtykiem U S B. Jeśli chodzi o trzymanie się w klawiaturze, no to jest tutaj taki solidny element, jest to sztywne, tak więc trzyma się ok. Cały front klawiatury to jest po prostu plastik, natomiast jest taki dość twardy, dość porządny się wydaje. Od spodu klawiatura wygląda tak. Mamy podwyższenia jednostopniowe, które niestety nie są gumowane. Natomiast jak złożymy, mamy tutaj pięć takich elementów gumowanych, które zapobiegają przesuwaniu się po powierzchni. No i mamy ergonomiczny układ klawiszy. Do tego logo Thor sto pięćdziesiąt od strony prawej. Są także kontrolki.
Od drugiej strony nie ma nic i tutaj również nic nie ma. Nie mamy żadnej podpórki pod nadgarstki, klawiatura tak dość szybko się kończy. Mamy ściętą krawędź. Natomiast ostatnio testowałem podkładki Rubit czterysta. Jeśli potrzebujecie podkładki do klawiatury, a nie chcecie wydawać osiemdziesiąt czy sto złotych, bo takie też są, to za niecałe czterdzieści, niecałe pięćdziesiąt złotych macie dwa rozmiary tych podkładek, więc zapraszam też do recenzji. Natomiast widzimy w tej chwili, jaki jest układ. Typowy U S, czyli dwa długie shifty, pomniejszony enter, ale długi backspace. Co do czcionki, to jest ona taka dość klasyczna, natomiast tutaj te wszystkie oznaczenia to są wycięcia po prostu, ale część multimediów to są po prostu nadruki. Te nadruki mogą się po czasie oczywiście ścierać, bo to jest po prostu farba i jak ta klawiatura klika. No, mamy taką namiastkę przełączników Blue. Faktycznie aktywacja przy kliknięciu, dość mocny opór przycisku, chociaż mam wrażenie, że w mechanicznych Blue jest to odczuwanie trochę większe. Mamy tutaj także regulację prędkości efektów oraz jasności, włącznik, wyłącznik L E D ów, taki dedykowany klawisz. Mamy także wybór kolorów i przełącznik efektów. Natomiast są też klawisze multimedialne. Jest to player multimediów, ciszej, głośniej, wyłączenie dźwięku, stop, do tyłu, play, pauza, do przodu, a następnie klient poczty, strona domowa, blokada wszystkich przycisków i kalkulator. Natomiast blokada klawisza Windows jest standardowo F N plus Windows. No i jeszcze jedna rzecz, F N plus W zamienia nam funkcję kursorów na W A S D, czyli wtedy tu mamy kursory, a W A S D mamy tutaj. Sprawdźmy jeszcze jak ze sztywnością. No powiem Wam, że bez podwyższeń to klawiatura trzyma poziom, ponieważ ugina się tylko troszkę, a z podwyższeniami troszeczkę bardziej, ale to już te podwyższenia też się trochę uginają pod naciskiem. Generalnie pod tym względem też jest w miarę ok. No i zobaczcie, co kryje się tutaj pod spodem. Mamy taką białą plastikową płytę. Pod spodem są druciki, a tutaj mamy plastikowe stabilizatory, ponieważ tutaj jeden utknął właśnie w tej spacji. Co do stabilizatorów, no są one generalnie ok, natomiast troszeczkę się chwieją. I teraz standardowe pytanie, czy pasują tutaj standardowe nakładki od Cherry M X? Mamy nakładkę od tej klawiatury, no i jest dokładnie taki sam wzorzec w środku. I tutaj te przełączniki wyglądają jak boksy, natomiast sprawdźmy. No tutaj mam jakiś klawisz od innej klawiatury mechanicznej. Zobaczcie. Czyli pasują, można na przykład sobie puddingami tą klawiaturę tuningować, tak więc tyle już wiemy. No i widzicie w tej chwili te nakładki na zbliżeniu generalnie wykonane są no, w tej cenie naprawdę ok. No i widzicie, że są to standardowe takie nakładki jak do Cherry M X. No dobrze, operacja przebiegła pomyślnie, udało się tą spację wyremontować. No i generalnie spacja, jako że jest na trzech stabilizatorach, no to nie chwieje się na boki. Natomiast Shift czy Enter, no troszeczkę latają, szczególne klawisze trochę jak widzicie też, natomiast jest to hybryda za sto dziewięć złotych, więc też nie ma, myślę, tutaj co wybrzydzać za dużo. Zobaczymy jeszcze, co się stanie, jak ją sobie podłączymy. Tak więc zasilam. No i co? Mamy bardzo ładny efekt Prismo, czy coś tego typu. Mamy także osobny włącznik, wyłącznik. Czy to jest dobra funkcja? Odpowiedzcie sobie sami, ponieważ przypadkowo możemy trafić tutaj zamiast F N i sobie wyłączyć. No ale cóż. No i mamy do tego kilka efektów. Chociażby takie kolory po kolei, można sobie je też przyspieszyć. Następnie mamy coś takiego. Potem coś w tym stylu. Kolejny efekt wygląda tak. Lecimy na kolejny. To jest takie nieruchome strefowe. Teraz mamy oddychanie. No i standardowy stały kolor. Wtedy możemy sobie te kolory tym przyciskiem podmieniać. Jest też reaktywne. No i taka płynna przemiana kolorów, bardzo ładny efekt. No i wracamy do tego pierwszego efektu. Natomiast mamy też tak zwany tryb użytkownika, wciskamy F N i dwa razy dziewiątkę i teraz, jak widzieliście, mruga nam pierwsze pole i F N plus strzałka góra-dół zmienia nam kolor tutaj pierwszej strefy. Natomiast jadąc tutaj sobie w prawo czy lewo zmieniamy strefę, zamruga i wybieramy kolory. Możemy na przykład sobie zrobić tak, że połowę klawiatury ustawimy w jednym kolorze, a drugą połowę w innym. To jest taki przykład oczywiście, tak więc można to sobie przeklikać. Wtedy poza tymi efektami pod F N plus dziewięć mamy swój własny styl. No i w ciemności klawiatura jest dość jasna, naprawdę dobrze te diody widać. Natomiast same oznaczenia, powiem Wam, że widoczne są w miarę ok, chociaż są klawiatury, gdzie te oznaczenia jednak są bardziej czytelne w ciemnościach. Tak więc L E D to jest bardziej taka funkcja ozdobna, jak widzicie też te przestrzenie między klawiszami są mocno doświetlone, tak więc wygląda to generalnie ok. Natomiast jeszcze z przydatnych funkcji mamy zamianę W A S D na kursory, czyli zamieniamy te funkcje wciskając F N plus W, tak samo to odwracamy w drugą stronę. No i jeszcze taka jedna uwaga, ja tą klawiaturę testuję dość długo, jak na moje testy, które na ogół trwają dwa tygodnie, tą już testuję ponad miesiąc i powiem Wam, że po jakimś czasie, posłuchajcie, tak więc może, a nie musi pojawić się lekkie skrzypienie spacji. Oczywiście można wtedy zdjąć sobie nakładkę i przesmarować, więc to powinno pomóc. Natomiast sprawdźmy ogólną prędkość reakcji.
Powiem Wam, jeśli chodzi o prędkość reakcji, no to prawie jak w mechaniku. Naprawdę żwawo. A teraz co z N-key rollover? Ile możemy wcisnąć przycisków jednocześnie? No zobaczcie, w tej chwili udało się trzynaście, jedenaście, osiem. Zależy też to w dużej mierze od wciskanej kombinacji, więc generalnie można powiedzieć, że anti-ghosting jeszcze nie taki jak w takim prawowitym, pełnoprawnym mechaniku, natomiast no, dużo lepszy niż w membranie, ponieważ bardziej żwawy i też bezkonfliktowo można wcisnąć kilka klawiszy jednocześnie. Czasem pięć, czasem cztery, ale na ogół jest to około ośmiu, dziewięciu. Jeśli chodzi o membrany w ofercie Genesis, to mamy ich naprawdę sporo. Mamy także sporo klawiatur mechanicznych, natomiast hybryd już zdecydowanie mniej. Ale w cenie nieco ponad stu złotych dostajemy klawiaturę, która wygląda całkiem dobrze i działa również przyzwoicie. Co prawda ten klik w stu procentach nie przypomina kliku standardowej klawiatury mechanicznej, natomiast nie pracuje ta klawiatura także jako zwykła membrana. Jest to faktycznie hybryda i to także czuć w działaniu. Co do funkcjonalności, klawiaturę oceniam całkiem dobrze. Mamy dość przyzwoity anti-ghosting, lepszy niż w membranie, natomiast jeszcze nie aż tak dobry jak w klawiaturze typowo mechanicznej, ale za to mamy bardzo atrakcyjną cenę i ładne, kolorowe diody. Tak więc niedroga i ciekawa propozycja w ofercie Genesis. I w tym momencie chciałbym Wam podziękować już za obejrzenie samego filmu, to już jest dużo. Natomiast żeby film lepiej poniósł się po YouTube, trzeba zadbać o statystyki, tak więc poprosiłbym bardzo o komentarz. Napiszcie, co o tej klawiaturze sądzicie, albo z jakiej klawiatury korzystacie osobiście. Druga sprawa, nie zaszkodzi zostawić także łapkę w górę dla zasięgu oraz bardzo ważna rzecz, subskrypcja. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to będę wdzięczny za kliknięcie przycisku subskrybuj. Nic to nie kosztuje, a dla mnie znaczy to naprawdę wiele. Dzięki temu kanał może się szybciej rozwijać. Tak więc jeśli kliknęliście subskrybuj, dziękuję bardzo. Pozdrawiam także moich stałych widzów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.